Cześć, witajcie. Z tej strony wasz ulubiony XKubix_player. Witam was znowu na moim kanale. Dzisiaj, <laughs> dzisiaj będziemy ćwiczyli y, y, nasze triki, czyli front flipy, których wcześniej was uczyłem, czyli lecimy pierwsze, trzymajcie kciuki. Hop. No, można powiedzieć, ale jeszcze, jeszcze musimy to dopracować z takich wysokości, no. Powiem, że się udaje. Małych. O, teraz tu w ogóle żeśmy spadli. Dobra, lecę. Uuu, no to to już jest sto procent. Jeszcze dzisiaj chciałam wam pokazać, że jak tego nie wiecie, bo dużo osób to wie, ale na tym sobie można tutaj pojechać. Zaraz wam pokażę, w jaki sposób. A w taki. Wskakuje się i się jedzie. Uwaga. Uuu! Ja nie wiedziałam, że tu można takie rzeczy robić. W ogóle słuchajcie, tego nie było planowane, że ja tu mam zrobić front flipa. Co to ma być? W ogóle ja tego nie wiedziałem, że to się tak da robić. Hop, jeszcze raz. Uwaga. Wow, da się. Słuchajcie, to jest świetne. Świetne to jest, że to się tak da. No i chyba będę się już wam z, yy, z wami żegnał dzisiaj. Tyle chciałam wam pokazać. I po prostu po, porównajcie moje triki z, yy, z waszymi. Czy spróbujcie yy, tak sobie pojechać na tym, tak jak wam yy, pokazywałem, że to się tak da. No to cześć!